Kończy się czas potulnych gejów. Konwencja Lewicy Konwencja Lewicy pod hasłem Przyszłość jest teraz. Prawo do aborcji, neutralność klimatyczna i szkoła bez religii to jedne z dziesięciu postulatów przedstawionych na konwencji Lewicy w Warszawie. Konwencja poświęcona była młodzieży i jej pomysłom na Polskę. Konwencja Lewicy Przyszłość jest teraz, która odbyła się w sobotę w Warszawie, dotyczyła przyszłości młodych ludzi i to oni, reprezentanci młodzieżowych organizacji, a nie liderzy partyjni, przedstawiali postulaty. Klaudia Marek z Łodzi odnosiła się do wyroku Trybunału Konstytucyjnego w sprawie aborcji. Musiałyśmy wyjść na ulicę. Władza chce z nas zrobić inkubatory. Mam rodzić dzieci za wszelką cenę. Nawet jeśli umrą po dwóch dniach. Zabierają nam prawo wyboru. Jestem przerażona, mówiła. Z kolei czternastoletni Maciej Rauhut z Krapkowic przypomniał swoje doświadczenia z protestów po wyroku T K. Został odwiedzony przez funkcjonariuszy policji, bo udostępnił wpis na Facebooku. Powiedzieli mi tylko, że nie mogę pojawić się na strajku w Krapkowicach, bo uznają mnie za organizatora nielegalnego zgromadzenia i postawią przed sądem, opowiadał. Władzę sprawuje grupa starszych panów w sutannach. Angelika Słowińska z Nowej Soli mówiła natomiast o wpływie Kościoła na kwestię aborcji, a także edukację seksualną. Tutaj władzę tak naprawdę sprawuje grupa starszych panów w sutannach. Panów, którzy próbują nam mówić, jak na kazaniu, co to jest grzech. Uważają, że lepiej od nas wiedzą, jak mamy myśleć o swoim ciele, o seksie, o ciąży czy o aborcji. Panowie biskupi, nie głosowałam na was, mówiła. O swoich doświadczeniach na rynku pracy mówił z kolei Henryk Wójtowicz z Głowna. Nigdy nie widziałem umowy o pracę, dla mojego pokolenia to jakiś mityczny stwór, wszyscy słyszeli, ale nikt go nie widział, zaznaczył. Matylda Szpila z Krakowa, która bierze udział w strajkach klimatycznych, zwracała uwagę na problemy z suszą, zwiększonymi cenami żywności czy dostępem do wody. Mówiła też o zachęcaniu do korzystania z transportu publicznego, a jako zły przykład podała Kraków, gdzie miasto podwyższa ceny i likwiduje bilety semestralne dla studentów. Kończy się czas potulnych gejów o wolności i sytuacji osób L G B T, mówił z kolei Jakub Pietrzak z Warszawy. Żądamy związków partnerskich, żądamy pełnej równości małżeńskiej, żądamy ochrony przed mową nienawiści, żądamy równościowej edukacji, mówił. Kończy się czas potulnych gejów, podkreślał.
Dorota Dominików z Lubania Śląskiego zwracała uwagę na problemy dotyczące edukacji, między innymi braku świeckości nauczania. Jako przykład podała tematy prac w konkursie plastycznym w swojej szkole, które dotyczyły zachęcania do rodzenia dzieci i krytyki aborcji. Problemy pokoleniowe, między innymi wynajmowanie małych mieszkań za dwa tysiące miesięcznie, praca za niskie wynagrodzenia i kredyty na trzydzieści lat były tematem wystąpienia Łukasza Michnika z Olsztyna. Bartosz Sieniawski z Krakowa mówił natomiast o sytuacji lokatorów w Polsce. Rynek mieszkań jest zarządzany przez banki i deweloperów, mówił. Podsumowali wystąpienia postulatami na koniec liderzy S L D Włodzimierz Czarzasty, Lewicy Razem Adrian Zandberg i Wiosny Robert Biedroń podsumowali wystąpienia postulatami, które przygotowali młodzi. To prawo do aborcji, neutralność klimatyczna, koniec ze śmieciówkami, szkoła bez religii, tanie mieszkania na wynajem, nauka, nie propaganda, równość małżeńska, psycholog w każdej szkole, edukacja seksualna i antydyskryminacyjna oraz zielona energia. Polska zbyt długo była zdominowana przez starszych panów, sorry, Włodku, ale tkwiących w polskiej polityce od trzydziestu lat w parlamencie, przekonywał Zandberg. Czas, żeby głos tego młodego pokolenia, które chce Polski sprawiedliwej społecznej, wolnej i nowoczesnej, wybrzmiał i zmienił nasz kraj, mówił. Zandberg przekonywał, że neutralność klimatyczna jest najważniejszym wyzwaniem. Od tego zależy przyszłość naszej planety, mówił. Odnosząc się do kwestii zakończenia z tak zwanymi śmieciówkami, Zandberg podkreślał, że Lewica chce zagwarantować wszystkim pracującym normalne prawa pracownicze, prawo do odpoczynku, urlopu, bezpieczeństwo socjalne i stabilność zatrudnienia. Biedroń o równości małżeńskiej. Z kolei Robert Biedroń wyraził opinię, że w sprawie aborcji kobieta powinna decydować i powinno się to odbywać bez żadnych konsultacji. Broń Boże z politykiem czy biskupem, zaznaczył. Poruszył także temat równości małżeńskiej. Nie ma żadnego powodu, żeby dwie dorosłe osoby w dwudziestym pierwszym wieku nie mogły w urzędzie stanu cywilnego powiedzieć sobie to ważne, tak, powiedział. Mówiąc o odejściu od węgla, Biedroń zadeklarował, że Lewica chce wymiany dwóch milionów pieców węglowych na piece zeroemisyjne. Postulat dotyczący tanich mieszkań znalazł się w wystąpieniu Włodzimierza Czarzastego. Jak powiedział, Lewica chce powołania państwowego przedsiębiorstwa, które wybuduje dwa miliony mieszkań. Politycy zapowiedzieli też wyprowadzenie religii ze szkół, wprowadzenie edukacji seksualnej i antydyskryminacyjnej, bez propagandy historycznej oraz wprowadzenie do każdej szkoły psychologa i stomatologa.